Cześć! Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam prosty sposób na zrobienie domowych szklanek. Będziemy potrzebować zwykłej szklanej butelki, jakiegoś paliwa, w tym wypadku użyję zmywacza, ponieważ jest bardzo tani, sznurka, który wchłonie nam nasze paliwo i nożyczek. Obwiązujemy dokładnie butelkę w wyznaczonym miejscu, w którym chcemy, żeby pękła. Wiążemy kilka razy, żeby nasze paliwo miało w co wsiąknąć. Mocno związujemy. Obcinamy nadmiar. Wyrównujemy nasz sznurek, bo w miejscu, w którym najbardziej się rozgrzeje, pęknie, więc staramy się, żeby było jak najbardziej równo. Teraz nalewam trochę zmywacza na spodeczek i wacikiem nasączę sznurek. Widzieli, że sznurek wchłonął płyn. Teraz znów poprawiamy niedoskonałości, idziemy podpalić. Bierzemy ochronną rękawicę, ponieważ będzie duży żar. Cały czas okręcając dookoła własnej osi. Aż całe nasze paliwo się wypali, będziemy to widzieć po tym, że sznurek zacznie nam czernieć. I wkładamy energicznym ruchem pod wodę. Zdejmujemy naszą szklankę, zdejmujemy sznurek. Można go użyć ponownie. I mamy gotową szklankę. Wystarczy ją umyć, zrobić do kompletu 6-8 sztuk. Bardzo fajny pomysł na działkę. Jak się nam zbije, możemy mieć kolejną.
Jeżeli spodobał Ci się nasz film, koniecznie daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i czekaj na kolejne nowości.